Chciałabym Cię zapytać, kim była Paulina sprzed ciąży?
Um, pierwsze słowo, które przychodzi mi do głowy, to pracoholiczką. Dla mnie liczyła się praca.
Okej.
Mm, wartościowałam siebie i, i swoje życie przez pryzmat pracy, osiągnięć w pracy i tego, mm, jak mi nawet danego dnia szło, jak prowadziłam spotkania, szkolenia czy audyty. Także swoją wartość, swoją codzienność budowałam wokół pracy, no i też muszę chyba przyznać, że wokół sportu, bo był taki okres w moim życiu, gdzie bardzo dużo, mm, bardzo dużo jeździłam na szosie, trenowałam kolarstwo. I te dwa elementy wysycały moją codzienność tak naprawdę.
Okay. Kiedy to się zmieniło?
Zmieniło się, kiedy zaszłam w ciążę i mój organizm powiedział mi, że powinnam zwolnić.
Posłuchałaś go?
Tak, posłuchałam go, natomiast ja lubię to porównywać, ten, ten moment, ten okres mojego życia i tak sobie samej tłumaczyć, dlaczego tak się stało, że kiedy jakiś pociąg pędzi, tak wiesz, ma dużo wagonów podłączonych, to ciężko go zatrzymać. I, i jeśli nawet zatrzymamy się fizycznie, czyli musimy się położyć, zwolnić, to i tak psychicznie nadal jesteśmy w takim pędzie i że to będzie proces. To nie jest nagłe zaciągnięcie hamulca, bo ten cały ciężar, który za sobą ciągniesz, cię przygniecie. I danie sobie tego czasu, żeby właśnie wyhamować, jest cenną lekcją. Cenną pod tym kątem, że jest trudne, obarczone często wyrzutami sumienia, samobiczowaniem się, porównywaniem. U mnie to był, było też takie poczucie trochę straty czasu, że leżę i, <laughs> i nic nie robię nagle. Natomiast myślę, że pozwala, mi przynajmniej pozwoliło długotrwale, tak długofalowo, długotrwale zmienić optykę i tego postrzegania życia, że mówię to tak, jakby to się odbyło, wiesz, w jeden wieczór, natomiast to trwało kilka, jejku, kilka miesięcy, a może i nawet lat, bo, bo Stasiu jest z nami już dwa, dwa lata prawie. Mm, ale z perspektywy czasu uważam, że to było bardzo cenne i potrzebne doświadczenie, że musiało się coś takiego stać, że ja dostałam taki nakaz, że muszę zwolnić, żebym właśnie zwolniła, bo sama z siebie pewnie nigdy bym takiej potrzeby nie miała.